Hejo, hejo, hejo. Hejo, dzisiaj sobie otworzymy taką paczkę. Tam mam moje książki, wojowników oczywiście. Zamówiłam sobie Przepowiednie Błękitnej Gwiazdy i Bicz Początek Legendy. Ale najpierw otworzę sobie, tylko tutaj mam taką rzecz i po prostu żebyście patrzyli. Żeby pokazywało, gdzie mieszkam po prostu i okej. O, już je widzę. Oh my gosh. O, wyciągnęłam swoją pierwszą przepowiednię Błękitnej Gwiazdy. O, Kursowa i Bicz Początek Legendy. Dobra, spadła. Dobra. Włożę je. Proszę bardzo. Nasza moja legendarna książka. I oczywiście Przepowiednie Błękitnej Gwiazdy. Wow. Manga jeszcze. Wow. Jakie ona jest piękna. Wow. <laughs> Zakochałam się w nich. One są takie piękne. Muszę je ułożyć. Tylko pomyślmy jak. Jest mega gruba. Ta. Przepowiednia. Dałabym ją tu. Tutaj. Tą tu. Początek legendy. Jezu, ja już się w nich zakochałam. Naprawdę. Oj, lekko zgniałam coś. Nie, dobra. I teraz tak wygląda moja kolekcja wojowników. Piękne, co? No, widzicie, jakaś tam naklejka. Poszła tutaj. I tak wygląda moja piękna kolekcja wojowników. I love. Czyli ja właściwie jeszcze tamtą. Na imieniny dostałam tą, tą i tą. I resztę dostałam. I te dwie książki po prostu dostałam. A te dostałam od Świętego Mikołaja. No i co?
Jeszcze przyjdą do mnie 3 książki, albo dwie. Nie, tak, 3. 3 do mnie jeszcze przyjdą, ale tym razem inne, bo tym razem przyjdzie Nieznajomy w Klanie Nieba, Pożegnanie Kruczej Łapy i Przeznaczenie Klanu Nieba? Tak. Przeznaczenie Klanu Nieba. Ona jest taka piękna. Dobra, teraz wam pokażę całą. Tak, to. Hop. Dobra, czekajcie. Dam was tak, o. No, oh my gosh, ale one są w ogóle piękne te książki. Według mnie te okładki to jest jakieś piękno. Naprawdę to było... To jest takie śliczne. Dosłownie piękno, czekajcie. Dobra, przeniosłam się na podłogę i wam pokażę wszystkie moje książki. Ucieczka w dzicz. Według mnie ta książka była mega. Jakby prawie się przy niej popłakałam, przynajmniej przy śmierci nakrapianego ogona. Jakiego nakrapianego ogona, tylko nakrapianego liścia. To była moja tak szczerze ulubiona postać. Dobra. Teraz Ogień i lód. Według mnie ta książka czasami zanudzała. Ta okładka jest spoko. Tylko ogień ocali nasz klan. Pamiętam, jak to powiedziała nakrapiany liść do Błękitnej Gwiazdy, że coś tam powiedział do niej klan Gwiazdy. Do nakrapianego liścia, dobra. Las tajemnic ogólnie. Piękna. Piękna jest. To jest moja jedna z bardziej ulubionych okładek. Według mnie jest super. Cisza przed burzą. I love it. Popłakałam się przy niej, naprawdę. Przy śmierci żółtego kła. Niebezpieczna ścieżka, czyli teraz ją czytam. Fajna jest. Jestem właściwie przy 20 rozdziale. Tak, 20 rozdział czytam. Teraz Czarna godzina. To jeszcze jej nie czytałam, ale nie tylko będę czytać chyba jeszcze w następnym tygodniu. Bicz, początek legendy. Tylko muszę zobaczyć, jak wygląda. Znaczy, widziałam, ale... Oh my gosh. Jakie to jest w ogóle piękne. To jest piękno. Dobra, teraz Misja Ognistej Gwiazdy. Tu dostałam 5 lutego. Jest taka piękna. Lekko poniszczoną dostałam, ale tak to jest spoko.
Przepowiednia Błękitnej Gwiazdy, to ją teraz dostałam. Dzisiaj. Taka piękna. Przepowiednia, która stała się klątwą. Oh my gosh. Brzmi super. Przepraszam, chwilę zatrzymałam telefon, bo coś się stało. Północ. Śliczna. No i moja ostatnia książka, czyli Wschód Księżyca. Czyli tak wygląda moja kolekcja. Jeszcze raz możecie sobie zobaczyć. I dziękuję ogólnie za oglądanie. I dziękuję Wam za 5500 sub, bo to jest dla mnie w ogóle sukces. I oczywiście jeszcze dzisiaj zrobię testing gum do żucia kurami oczywiście. Także pa!